Dzisiaj, Szanowni Państwo, Polskie Stronnictwo Ludowe zaprasza Państwa na ten odnowiony, przepiękny plac targowy i mam nadzieję, że do późnych godzin nocnych będziemy się dzisiaj razem z Państwem wspólnie bawić.
W imieniu własnym i władz naczelnych Polskiego Stronnictwa Ludowego chciałabym serdecznie pogratulować i podziękować za zaproszenie na obchody Święta Ludowego w Pelplinie kolejny rok. Należy zauważyć, że Pelplin ładnieje, miejsce, w którym jesteśmy, również z roku na rok jest lepiej zagospodarowane. Gdy chodzi o organizację powiatową i Polskie Stronnictwo Ludowe, uważamy, że mamy tutaj sporo do zrobienia. Oczywiście na co dzień uczestniczymy w życiu politycznym, głównie przez nas Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zawsze będziemy tam, na czele z prezesem Kosiniakiem-Kamyszem, gdzie jest ważny interes Polski w kraju i na forum Unii Europejskiej też.
Gra, nikt nie słucha, a każdy wie. Przy tej muzyce dobrze bawię się. Nikt nie słucha, a każdy zna. Disco polo, disco polo gra. Nikt nie słucha, a każdy wie. Przy tej muzyce dobrze bawię się. Hopa! Moi drodzy, ale gdzie są wasze ręce? Chociaż klaszcie! Raz, dwa, dwa.